Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku projektu Ford GPW 70311. Dzisiejszy odcinek to tak naprawdę taki odcinek, nazwijmy odcinek specjalny, on nie będzie numerowany z racji tego, że co roku nagrywamy takie podsumowanie całości roku, całości dokonań w zeszłym roku, tak więc i w tym 2021 trzeba byłoby coś takiego nagrać i jakby rozliczyć się z tą przeszłością, a i powiedzieć, co w tym roku będzie dokonywane. Po pierwsze, chciałbym Wam wszystkim złożyć serdeczne życzenia, abyście byli zdrowi w tym roku, aby ten rok był już trochę bardziej dla nas łaskawy i życzyć Wam spełnienia marzeń, tych willisowych i dla wszystkich, którzy budują coś w garażach, jeżeli chodzi o pojazdy, nie tylko wojskowe, ale w ogóle motoryzację, czyli i samochody, i motory, i tym podobne, aby te projekty nabrały jakichś fajnych już kształtów, rumieńców, a przede wszystkim, żeby Was cieszyły. Ok. Jeżeli chodzi o projekt Forda GPW, którego składam i zeszły rok, no ten rok był jak dla wszystkich specyficzny pod wieloma względami, w szczególności chorobowymi, pandemicznymi i tak dalej. Ten świat został wywrócony do góry nogami i też no niestety mnie też jakby to dotknęło. Przede wszystkim był to pierwszy rok, kiedy praktycznie sam nagrywałem wszystkie filmy, je montowałem. Nagrywałem i montowałem, emitowałem tak jak umiałem. Mam nadzieję, że to się jakoś tam Wam podoba i idzie to jeszcze oglądać. Tak więc trochę więcej pracy mi to przysparza. Dwa. Jeżeli chodzi o sam już projekt, no to przeszedł troszeczkę takich zawirowań, ale nabrałbym, powiedział, takiego kształtu w mojej głowie. Dokładnie już można powiedzieć, wiem, co i jak będzie wykonywane. Tak więc po kolei. Tak odświeżam sobie informacje w głowie, jak to mniej więcej wyglądało. No, powiem tak, no pierwszym sukcesem było praktycznie złożenie finalnie skrzyni biegów, reduktor, dzwon. Tak więc ten element mam już zamknięty.
Wiadomo, tam jakieś drobne może poprawki jeszcze przy montażu wyjdą. Nie wiem na przykład, czy nie będę zmieniał koloru tego mysiego, w ogóle tej farby, ale to zobaczymy. To dopiero wtedy to wyjdzie w praniu, kiedy przyjdzie silnik i tak naprawdę będziemy już to montować w ramę. A to wszystko się wydarzy wtedy, kiedy będzie skończona karoseria, tak więc to byłoby jak dla mnie dość duże wyprzedzenie faktów. Kolejnym elementem a propos silnika, no właśnie silnik trafił do szlifierni. Temat, no nie ukrywam, jest bardzo, ale to bardzo rozciągnięty z wielu przyczyn, przerobów w tej firmie, z przyczyn takich też, że no jednak ten koronawirus też tam nie pomagał. Jedno co mogę już jakby zdradzić, co jest już chyba pewnikiem, bo to widziałem, no to, że blok został pospawany w Niemczech i to też przysporzyło jakichś problemów zawiezienia, przywiezienia i tak dalej, pośredników. I prawdopodobnie, no tutaj to jest jeszcze troszeczkę znak zapytania, powiem tak, wygląda to dobrze, obiecująco, jak będzie się sprawowało, wyjdzie w praniu. Tak więc mam nadzieję, że w tym roku temat silnika zostanie jakby zamknięty pod kątem takim, że blok z głowicą wróci do mnie. No w sumie to będzie można to już tylko pomalować, osprzęt dokręcić, wstępne jakieś ustawienia i element będzie w sumie gotowy. Wiadomo, że jakieś tam konkretne regulacje to już się dokona przed odpaleniem, ale to już w ramie. Kolejnymi elementami, które no też dość długo dłubałem, no to był przedni i tylny most, też temat został zamknięty. Też się tam dopatrzyłem, jeszcze sobie takie dwie poprawki będę musiał zrobić, ale to no może trochę inwazyjne, ale to tam w każdym bądź razie nie będzie większego problemu, żeby to wykonać. Tak można powiedzieć, mniej więcej mijał ten rok. Też nie ukrywam, że tutaj siedziałem cały czas jakimiś tam weekendami czy codziennie. No niestety właśnie nie, więc te prace się tak bardzo, ale to bardzo powoli ciągły. Z wielu względów prywatnych, zdrowotnych i służbowych nie da rady tak sobie tutaj cały czas siedzieć i się bawić tutaj w tą renowację tego pojazdu. Kolejnym elementem, jaki się udało zakupić, w sumie bo jeszcze praktycznie nic przy tym nie robiłem, no to przyczepka Bantama, która była widoczna w poprzednim odcinku. No to dla mnie jest akurat bardzo ciekawa sprawa, bo przyczepka wymaga tam jeszcze poprawek i tak dalej, ale w każdym bądź razie zawsze taką przyczepkę chciałem mieć i już ją mam.
Największym minusem, powiedzmy, tej przyczepki było to dla mnie, że no w sumie ja ją kupiłem bez kół tak naprawdę. Te koła, które tam były widać, to ja je oddałem do właściciela i tak naprawdę się nie przejmowałem tymi kołami, bo one były nie takie, jakbym sobie życzył, czyli nie miały kombatów, ale udało się te kombaty zdobyć, więc to kolejny taki mały sukces, więc cały Ford GPW i przyczepka, czyli 7 kół, będą wszystko na oryginalnych kombatach, tak więc uważam, że zacnie i dość ciekawie, bo jednak te felgi już w dobrym stanie, nie są tak łatwo dostępne. Kolejnym elementem układanki, którą udało się w końcu jakoś też poskładać, no to znów wydatek finansowy, no to praktycznie to temat totalnie zamknięty, jeżeli chodzi o montaż i replikę Browninga półcalówkę, czyli już udało się w tym roku zakupić jakby tutaj ten montaż, statyw, same łoże już posiadałem, no i replikę Browninga, którą też tam pokazywałem kilka odcinków do tyłu. Tak więc to dość znaczny wydatek. Jest to takie na razie piórko do kapelusza, ale ja patrzę na ten projekt całościowo i szczerze mówiąc, jeżeli coś jest możliwe do kupienia i tak dalej, to <laughs> wolę już to mieć. I jak będzie po prostu projekt skończony, łatwo to będzie dokręcić i temat zakończony. Tak naprawdę, no, w sumie nawet budując już tutaj karoserię, łącząc ją z ramą, będę chciał już wspawać w tym momencie te mocowania pod ten montaż łoża do Browninga. Tak więc sam ten stojak no, był mi dość, dość potrzebny, bym powiedział. Ja nie chcę później tam przerabiać, dospawywać, podmalowywać, to trochę nie w moim stylu. Teraz tak więc to też dość duży temat, który został całkowicie zamknięty. Tak więc no, mimo wszystko w tym roku coś tam się działo. Tutaj na palecie obok mnie, po mojej lewej stronie, też w którymś odcinku pokazywałem, są przygotowane już felgi, tak więc i dokupiłem felgi i uzbierałem te wszystkie detale do nich, tak więc w tym roku, jeżeli się uda, to odnowię te felgi też i dokupi się opony, dętki, złożymy koła, tak więc no, byłoby też fajnie, tak żeby mój pomysł jest taki, że na ten moment, bo wstępnie był całkowicie inny, czyli budować tylko i wyłącznie karoserię, a tą mechanikę zostawić na później, ale jednak cały czas praca przy blachach jest trochę monotonna, żmudna, więc czasami przełamując tą monotonię wybrałem trochę mechanikę.
I też fajnie, bo jednak kiedy skończy się karoseria, ta mechanika będzie praktycznie cała skończona, więc zmontowanie auta powiedzmy w tydzień, dwa, jeżeli się poświęci trochę czasu, zrobi pewnie niezły efekt, taki wow. Co jeszcze? No, teraz już tak naprawdę wracam do karoserii i będą odcinki na pewno znowu, mam nadzieję, że nie przynudzające, choć widzę tutaj, że gro ludzi, którzy ogląda tego typu kanały, są tacy masochiści trochę jak ja, że lubią oglądać ciągle, jak ktoś tam klepie młoteczkiem przez babkę i tak sobie podspawuje, podszlifowuje i końca temu nie ma. Są tacy, którzy tego nie lubią oglądać. No wszystkim się nie dogodzi. Ja staram się to robić tak naprawdę gdzieś taki kompromis, tak pół na pół, bo wiadomo, jakbym pokazywał 1 do 1, no to to by było już na pewno nudne, bo co niektóre blaszki robię po dobre kilka godzin, więc no byłoby trochę nudno. Tak więc na pewno jest powrót do karoserii i teraz będzie mocno tłuczona ta karoseria jako temat, bo praktycznie tylko i wyłącznie. Tak więc jest przód wanny, no, przygotowany no jeszcze w sumie w zeszłym roku. Dokupiłem, no i to jest też kolejna zmiana tego roku i podjęcie decyzji, bo był pomysł zrobić tą podłogę przednią samemu. Praktycznie ta podłoga, można powiedzieć, że powstała. Ale postanowiłem jednak kupić tą angielską kopię. Ona ma już zgrzane wzmocnienia i tak dalej. Jest naprawdę fajnie zrobiona. Jedyne co, to troszeczkę ją tam jeszcze zmodyfikuję, wymienię jej te drewno, bo ta sklejka jest trochę słaba jak dla mnie. No i co? Trzeba będzie ją spawać. To stworzy mi to, że już ten przód będzie miał swoją podłogę. Kolejnym elementem, jaki będę wykonywał, to będzie na pewno tutaj tabelka łącząca przednią i tylną podłogę. Naprawa tylnej podłogi w oryginale. Wszystko już do tego mam. Naprawa kominków tylnych. Burta tylna już jest zrobiona. No i teraz działam jeszcze z tylnymi błotnikami, które już były zrobione, ale tak, będę robił, znaczy tak naprawdę mam już na dzień dzisiejszy zrobione, ale filmowo to chyba jeszcze gdzieś mamy to na jakiejś górce. Będę pokazywał, jak robię, naprawiam klapki tylne schowków, później gniazda pod te klapki i to da mi to, że już tylne błotniki będą finalnie zakończone.
I przejdę do podłóg. Wtedy właśnie wykonam naprawę tych podłóg. No i zostaną panele boczne karoserii, przednie i tylne, 4 sztuki, czyli. No i tak naprawdę wanna będzie zamknięta. Kolejnym elementem będzie naprawa przednich błotników i takim sposobem karoseria zostanie całkowicie zakończona. W takim momencie jeszcze nie będę wykonywał takich ruchów, że już będziemy wszystko malować i składać. Jeszcze do tego na pewno naprawię fotele. Tutaj trzeba będzie jeszcze kupić zbiornik paliwa i w tym momencie, jak już będę miał to wszystko wykonane, rozkładam całość i rama idzie do piaskowania. Składam ramę i wtedy już dokręcamy resory. No w międzyczasie też na pewno resory też jeszcze sobie odnowię, to też będę pokazywał, ale ja mam naprawdę w super stanie, więc to tylko piaskowanie, malowanie, tulejki mosiężne i koniec. No i w sumie jeszcze gdzieś, no wtedy jak już rama będzie szła do pracy, do jakiegoś tam piaskowania i tak dalej, no to jeszcze trzeba będzie poświęcić jakiś krótki czas na wmontowanie płyty pod wyciągarkę. Pracy jest bardzo dużo i już więcej na pewno nie w tym roku nie wykonam, ale bardzo bym chciał tak naprawdę zamknąć no przynajmniej samą wannę, to bym chciał, czyli bez przednich błotników. No, zobaczymy, jak to się wszystko poukłada, jak to by tam te prace szły, bo to bardzo różnie wygląda. W każdym bądź razie, jeżeli wannę bym miał zrobioną w tym roku, pewnie silnik też będzie skończony, resory, koła w międzyczasie też pewnie, tak więc nawet w najgorszym wypadku w przyszłym roku na pewno by się gdzieś do połowy roku skręciło już tą całość, czyli już ramę postawiło na kołach, na mostach, silnik, wszystko napęd i tak dalej. To by było bardzo mocno z górki, zostałaby taka trochę kosmetyka, czyli kable i wkręcanie takich detali. Odpowiadając na jedno pytanie, które tak naprawdę <laughs> wszyscy zadają właśnie, kiedy koniec tego projektu? Ja powiem tak, no ja się z nikim nie spieszę, jakoś nie ścigam, nie spieszę się w tym temacie. Dla mnie to jest rodzaj zabawy. Ja sami wręcz wymyślam, żeby jak to zrobić, żeby sobie to no tak trochę to wygląda jakby utrudnić, dlatego montuję bardzo dużo oryginałów, które mam, bo w gruncie rzeczy dużo osób też tam się, czy dużo, no kilka trochę tam śmiało po tych pierwszych odcinkach, co my z tą budą zrobiliśmy, czemu tak pocięta i tak dalej. Słuchajcie, ta buda, która powstaje, powstaje z już prawie czterech wanien.
Tak naprawdę w kopii tej wanny, czy całej karoserii, nawet powiedzmy o całej karoserii, w kopii będzie tylko i wyłącznie tylna burta, która i tak ma panele wzmacniające oryginalne, no najlepszej kopii też angielskiej, przednia podłoga z osłoną zbiornika paliwa i przednia podłoga, tylko tutaj poziom, bez tunel, od biegów i tak dalej, zostaje w oryginale. I tylko wzmocnienia tylnych błotników są w kopii. Tak naprawdę, żeby trochę to wzmocnić, te błotniki i tak dalej, bo też można było zostawić to w oryginale. Tak więc nie powiedziałbym, że aż tak dużo jest tej kopii. Praktycznie, wiecie, no przednia podłoga to praktycznie każdy ma w kopii. Wzmocnienie zbiornika paliwa bardzo często i tylna burta no też bardzo często, tak więc no bym tutaj tak jakoś źle na to nie patrzył. Tak więc zobaczymy, jak to się potoczy. I teraz wracając do pytania właśnie, kiedy koniec projektu? Ja nie zakładałem od samego początku, kiedy będzie koniec. Ja specjalnie, wiecie, dobrych kilka lat, jak to już mówiłem w pierwszym odcinku, kiedy tak rozmawialiśmy, który miał formę takiego wywiadu. Ja 8 lat czekałem, żeby zacząć ten projekt i sobie zbierałem te części. Tak więc kiedy przyszedł ten czas na ten remont, ja się z tym nie ścigam i dla mnie to jest przyjemność, jeżeli... I też czasami to jest ten minus, no minus plus tego, że ktoś powie, że przez miesiąc czasu tu nic nie powstało, nic się nie dzieje. No właśnie dlatego się nie dzieje, że może mi się po prostu nadzwyczajnie też nie chce. Ja lubię tutaj przyjść do garażu, kiedy jest wena, jest radośnie, jest fajnie w głowie i się chce tutaj trochę pogrzebać i nie ma tu znaczenia, czy jest na dworze minus 5 czy plus 30. Jeżeli się chce, to jest zawsze fajnie i jest ok. I wtedy robię. Nie lubię robić na siłę, bo na siłę to jak za pieniądze bym to komuś robił i dlatego nie lubię robić takich rzeczy za bardzo. Nie lubię sobie stawiać jakichś tam limitów, a w szczególności też najgorsze jest to, że jeżeli się robi coś już trochę na siłę, to z takim deadline'em, że na przykład dzisiaj to muszę skończyć, to spada jakość najczęściej. Bo jest szybko, szybko, a szybko to często znaczy niedobrze. Ja jako amator, taki garażowiec i robiący coś dla siebie, mogę sobie na to pozwolić, że ja dany element będę robił sobie i tydzień, gdzie kto inny by go robił może, nie wiem, z 5 godzin na przykład. I zrobię go Najlepiej jak potrafię i uważam, że dobrej jakości to wyspawam i tak dalej. A to, czy by ktoś zrobił szybciej, czy ktoś by jednak włożył sobie kopię, czy sobie z nowej blaszki coś wyklepał, to jest indywidualna sprawa każdego jakby z Was i każdy podchodzi po swojemu. Okej, także więc tak jak widzicie, założenia jakieś są na ten rok. Wydaje mi się, że w tym roku projekt mimo wszystko nie stanie na kołach. Choć no, ja nie chcę tego na siłę robić, jak widzicie, bo ja już praktycznie zaraz wszystkie te komponenty, elementy mam. Jakbym złożył koła, to mógłbym w tydzień postawić to na kołach i się w sumie cieszyć, ale ja nie chcę spawać u góry na ramie, a na dole mieć już wszystko ładnie wymalowane i tak dalej. To tam nie w moim stylu to jest. Tak więc wydaje mi się, że raczej w przyszłym roku auto stanie na kołach, będzie skończona karoseria. Taki jest plan. A ile później jeszcze to będzie wymagało czasu, żeby to naprawdę dopieścić tak, jak ja sobie tam to wszystko życzę. No nie wiem, ale wydaje mi się, że to już później mimo wszystko to pójdzie z górki, bo łatwiej się domontowuje i przeprowadza renowację takich fajnych małych elementów, które no, nie stanowią jakiejś ramy, jakiejś konstrukcji, tylko są takim, nazwijmy trochę gadżetem dodatkowym. No pamiętajcie tutaj, że też, że jeszcze nie wiem, jak to nam wyjdzie finalnie, bo ciężko powiedzieć, co będzie za 2 lata czy 3 lata, ale gdzieś tutaj też na ten warsztat jakby trafi ta przyczepka do poprawek. Tak, ona prawdopodobnie zostanie jakoś tam przemalowana. Znaczy ona jest w odpowiednim kolorze, ale pewne rzeczy jak zacznę klepać, trochę podspawywać, to pewnie trzeba to będzie trochę to poprzerabiać. Tak więc to też będzie wymagało jakiegoś tam czasu. W międzyczasie cały czas dochodzą jakieś części, dokupuję i to bardzo różne, i to takie bardzo, można powiedzieć, z różnego tematu. Ostatnio zostały dokupione chociażby, nie wiem, wszystkie paski do zamocowania kanistra, łopaty i tak dalej. Ktoś powie, o Jezu, na takim etapie gość kupuje sobie paski. No ja kupuję to, co w danym momencie mi się jakby chce kupić, bo uważam, że to nie ma większej różnicy, kiedy coś się kupuje. Ważne, żeby to wszystko w pewnym momencie jednak mieć. I to jest kwestia, że żeby w jakimś tam sensie nie stracić pieniędzy, wolę kupić jakiejś części, dać to na półkę i jeden element odhaczony. Okej, to tyle jakby mojego tutaj monologu w waszą stronę. Mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać ten kanał. Subskrypcji minimalnie przybywa, choć to wszystko jest takie no tyci tyci. Jednak ten temat w naszym kraju uważam No, można powiedzieć bardzo, ale to bardzo kuleje, lub można powiedzieć inaczej, jest bardzo taki wąski, sterylny, trochę zamknięty. Nie wszystkich takie tematy interesują, bo przerabiali je już 20 lat temu, jakiejkolwiek jakości i no i tyle. Brakuje nas jeszcze pewnie parę dziesiąt tysięcy ludzi, którzy by byli tym zainteresowani, ale tak jak ja oglądam kanały, na których się przeprowadza renowację różnych innych pojazdów, nie tyle wojskowych, co normalnie osobowych, tylko że starych aut. Tak więc uważam, że ktoś mógłby oglądać taki kanał jak mój odnośnie czy tam Jeepa Willysa, czy Forda GPW, jak i inne kanały w Polsce tego typu. Ok. Dziękuję za uwagę. Liczę na nasze subskrypcje. Udostępniajcie ten materiał, niech to się niesie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!